Ok, chciałbym Wam powiedzieć tak na szybko, z czego ten dron będzie się składał i o co tutaj w ogóle chodzi. Wcześniej miałem Tyro 129, czyli tego bardzo taniego drona 7-calowego. Wszystkie części tutaj to elektroniczne pozostały z niego, ale może z czasem będą wymienione. Na razie się świetnie sprawują od roku, więc no nie ma potrzeby ich nawet wymieniać. W każdym razie silniki standardowe 2507, 1800 kV. To są na 4 do 5S do zasilania, także są całkiem spoko. Przewody w nich były za krótkie, dlatego przedłużyłem je o Race Wire z Avifly. Race Wire z 40 mm z diodami RGB. Diody są polutowane, w sensie tam są pady, żeby wybrać sobie kolor świecenia. Tutaj mam wybrany na żółty z przodu i czerwony na tył. Śmigła siedmiocalowe, Fold, Dalprop Fold 7 inch, normalnie to no, tak na próbę, zobaczyć, jak one będą się sprawować. Normalnie latam na tych 7056C Pro od Dalpropa, także są też bardzo fajne. Dobra, przewody, tak, tutaj skrócone. Te przewody nie są niestety silikonowe, bo nie miałem, jak to lutowałem, nie miałem dostępu do silikonowych. Już mam zamówione, więc może wymienię, a prawdopodobnie nie, ponieważ nie spodziewam się, żeby tutaj były jakieś wielkie temperatury, które mogłyby uszkodzić te przewody. To jest zwykły przewód 0,75 mm kwadrat z jakiegoś tam elektrycznego przewodu 2 razy 0,75. Stack jest standardowy z Tyro, czyli mamy ESC 4 w 1, FC, F4 i co tutaj jeszcze? VTX. Kamerka jest tutaj caddx Turtle wersja druga z rejestratorem, ona nagrywa w 60 klatkach 1080, także jest spoko. Dobra, co tu mamy? Odbiornik jest Crossfire Nano RX z anteną Immortal T, zwykła europejska 868 MHz. Antena do VTX-a, zwykły Cloverleaf od Eachina, od gogli EV800D. Z przedłużką tylko i to wszystko. Co tutaj dalej? Aha, rama. Rama jest 8-calowa. Kupowana była z myślą, że będzie to iFlight XL8, ale po wykonaniu tej ramy, po jakości wykonania, tak się spodziewam, że to prawdopodobnie jest kopia. W każdym razie jest dosyć wytrzymała, tak mi się wydaje przynajmniej. Ramiona 5,5 mm. Dolny plate ma 3 mm, górny plate tak samo, 3 albo 2,5. Nie pamiętam, chyba 3 to są milimetry, także on jest wytrzymały, nie ma co tutaj gadać. Mocowanie kamery również, dwie płytki milimetrowe, Standoffy aluminiowe, czyli te słupki powiedzmy tak, one są 35 mm, dają sporo miejsca na tutaj graty, komponenty. Chciałoby się więcej, bo ich rozstaw jest tylko 25 mm. Fajnie gdyby było te 30 na stack, żeby go zmieścić z przodu, z tyłu. Jakieś dodatkowe rzecz, no ale niestety. Co? No i tyle w sumie, nie? Wyjście jest na XT60. Do góry będę miał montowaną kamerkę GoPro Hero 5. Tu już mam, wydrukowałem sobie takie oto mocowanko z TPU. Pyk, squishy. No i co? No i tak to wygląda, no nie wiem, tutaj staram się coś składać. Silniki na pewno w przyszłości będą do wymiany na 2808 bodajże one są, te kolejne, ponieważ no te mogą okazać się za słabe. A tak to powinno być git. Także składam dalej.
Cześć, mam nadzieję, że ten prosty zwiastun Wam się spodobał. W następnych filmach o budowie drona pokażę Wam, w jaki sposób zaprojektowałem tylne mocowanie na GPS oraz antenę, jak ułożyłem komponenty w ramie, jakie były loty testowe oraz jakie problemy napotkałem na drodze budowy tego drona. Tutaj mówię Wam, dlaczego zacząłem tą budowę, a w następnym filmie zobaczycie krótki timelapse z przekładania komponentów z ramy 7-calowej do 8-calowej. Zapraszam Was do oglądania wszystkich filmów, do subskrypcji oraz polajkowania tego kanału. Dzięki, trzymajcie się, cześć!